Szanowni Państwo, ja tylko tak z pięciominutowym komunikatem. Być może większość Państwa wie, że ja osobiście jako akcjonariusz P G N I G złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa na dużą skalę przy podjętej uchwale dotyczącej fuzji P K N Orlen z P G N I G. Złożyłem również pozew do sądu o unieważnienie tej, tej uchwały, generalnie argumentując to następująco, że te majątek, który posiada P G N I G, majątek, który jest głównym tym majątkiem jest, są koncesje węglowodorowe, a to oznacza, że P G N I G jako spółka kiedyś, która była stuprocentowym udziałem Skarbu Państwa, po wejściu na giełdę miała tych udziałów siedemdziesiąt dwa, po fuzji ma czterdzieści dziewięć, z taką tendencją całkowitego pozbycia się tych, tych aktywów. Szanowni Państwo, P G N I G ma te dwieście pięćdziesiąt koncesji, co oznacza, że właściwie ma prawo do wydobywania około połowa, połowy naszych surowców naturalnych. Wartość tych surowców to są setki bilionów złotych. Jestem w stanie to udowodnić przy bardzo konserwatywnym ich liczeniu. Więc na, zachodzi proces w Polsce kolonizowania kraju, to już my to wszyscy wiemy, ale w tej chwili nadchodzi jakby ostateczny etap kolonizacji kraju, czyli przekazywania najcenniejszych aktywów mogących generować potężne zyski w przyszłości na rzecz wrogich nam kapitałów. I tutaj zrobię taką dygresję do tej dzisiejszej konferencji. Oczywiście każdy ma swoją koncepcję. Jeśli Polska utraci ziemię, a proces przekazywania ziemi obcym kapitałom jest bardzo postępujący, on dopiero nastąpi z chwilą, gdy właściciele koncesji będą wywłaszczać, będą wywłaszczać właścicieli nieruchomości gruntów z mocy ustawy, to tej ziemi będzie coraz to mniej. I proszę Państwa, teraz jest pytanie, czy jeżeli my Polacy Nie mamy, albo nie będziemy mieli w najbliższej przyszłości ziemi. Jeśli nie będziemy mieli majątku, bogactw naturalnych, to kogo my Polacy mamy bronić? Ja uważam, że jak najbardziej bezpieczeństwo militarne każda naród powinien sobie zapewnić, ale tylko pod warunkiem, że mamy własność. Bo ten trend jest taki, żeby nas wywłaszczyć ze wszystkich możliwych bogactw, nie tylko tych związanych z przedsiębiorstwami na powierzchni, bo to już trwało, trwa, ale przede wszystkim to, co jest przyszłością naszego kraju, czyli te bogactwa naturalne. I tutaj ja myślę, że w dyskusji ten temat będzie jakby pod, podtrzymany. Ja tylko jeszcze krótko, proszę Państwa, dodam, że wczoraj razem z, z partią, z, z, z liderami partii Wierni Suwerennej Polsce byliśmy na Przesmyku Suwalskim z taką z wizją lokalną. Rozmawialiśmy z panem doktorem Jerzym Ząbkiewiczem właściwie cały dzień. Przekazał nam tą całą dokumentację zasobów w Przesmyku Suwalskim, które są przedmiotem wielkiego właśnie zainteresowania wrogich kapitałów. Proszę Państwa, tam następują nowe e, zainteresowanie. Myśmy byli w archiwum regionalnym, tam jest sześć dużych e, magazynów e, próbek geologicznych. Wprawdzie nie mogliśmy tam wejść, ale z nadzorcą, od nadzorcy żeśmy otrzymali informację, że w ostatnim okresie czasu coraz to więcej profesorów tam przyjeżdża, bierze część tych próbek i bada, bada ich pod kątem to, co będzie przyszłością surowcową, czyli pod kątem pierwiastków ziem rzadkich. Szanowni Państwo, tam jest odkryte nowe złoże Tajno, które jest, ma trzydzieści pięć tysięcy udokumentowanych ton pierwiastków ziem rzadkich. Ja Wam tylko dodam, że jedna tona średnia, bo są i po piętnaście milionów złotych tona kosztuje niektórych z tych siedemnastu pierwiastków ziem rzadkich. I tu jest, wychodzimy znowu jako inicjatywa oddolna, żeby powołać fundację właśnie na rzecz, na rzecz przygotowania przynajmniej projektów, takich feasibility study na zastosowanie nowoczesnych technologii po to, ażeby bardzo ekonomicznie i szybko i racjonalnie móc wydobywać te, te zasoby. I tutaj Mam pięć minut minęło, więc jakby czekamy, proszę Państwa, bo jeszcze jakby wracam do tego, że naczelnym zadaniem teraz, jeśli, jeśli o tym mówimy, naczelnym zadaniem jest to, że po, po czwartkowym sukcesie, bo jakiś dobry sukces żeśmy osiągnęli, bo to zawiadomienie o popełnieniu do prokuratury o popełnieniu przestępstwa na dużą skalę, które zostało przez prokuraturę e, odrzucone, prokuratura nie wszczęła tego, tego śledztwa, myśmy złożyli zażalenie i po trzeciej rozprawie wczoraj sąd pozytywnie przychylił się do naszego wniosku i nakazał prokuraturze wszcząć postępowanie wyjaśniające, bo myśmy wskazali tutaj na co najmniej kilka, kilkanaście przesłanek do tego, że ta uchwała podjęta w zeszłym roku została podjęta z naruszeniem prawa, a wręcz jest bezprawnie, więc w naszym interesie jest z powrotem przywrócić status quo, jakie miało polskie górnictwo naftowe i gazownictwo, z powrotem po, po unieważnieniu tej uchwały, z powrotem zarejestrować go w Krajowym Rejestrze Sądowym i odzyskać tą strukturę akcjonariatu, jaką miał przed, przed, przed połączeniem. I tutaj liczę na sympatię i, i, i wsparcie w tym zakresie również zgromadzonych na tej konferencji. Dziękuję uprzejmie.